Siemaneczko, przed nami piątkowe ćwierćfinały Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zapraszam Was z Michałem, a jest na co, ponieważ te mecze są arcyciekawe, ponieważ Portugalia zmierzy się z Francją, a Hiszpania podejmie Niemców.
No to co, no na pierwszy ogień po prostu mamy dwa hity ćwierćfinałowe, czyli Niemcy zagrają z Hiszpanią, Portugalia zagra z Francją. No każde z tych spotkań to równie dobrze mógłby być finał tego Euro, natomiast drabinka ułożyła się tak, że obydwa zespoły spotkały się już no, na etapie ćwierćfinału. Natomiast jeżeli chodzi o typy, to uważam, że w takich spotkaniach bardzo ciężko już jest typować zwycięzcę meczu, bo tutaj decydują niuanse, tutaj decydują detale tak w zasadzie. E, więc mój typ na to spotkanie to celny strzał Jamala Musiali, czyli po kursie jeden pięćdziesiąt siedem w Superbet. E, konsekwentnie idę w kierunku tutaj, no mogę powiedzieć, lidera Niemców obok Toniego Kroosa, który w każdym meczu oddaje celny strzał, który w każdym w zasadzie meczu poza jednym strzelił bramkę, jest liderem klasyfikacji strzelców i po prostu jeżeli Niemcy chcą awansować, a jak wiecie, oglądając nasze filmiki, bardzo na to liczę, no to Jamal po prostu musi wziąć gdzieś ten ciężar gry ofensywnej na siebie, więc ten celny strzał w jego wydaniu wydaje mi się bardzo dobrą propozycją na to spotkanie. Na drugie spotkanie, czyli Francja z Portugalią, podobnie szukam celnego strzału, natomiast tym razem gram na celny strzał Antoine'a Griezmanna po kursie dwa zero pięć, też Superbet. No dlaczego gram na Griezmanna? Wiadomo, że tam monopol w ataku mimo wszystko ma Mbappé, który dużo bierze na siebie. Griezmann do tej pory cztery celne strzały, trzy oddał z Holandią, kiedy Mbappé nie grał, co prawda. E, natomiast no, wydaje mi się, że tutaj ta obrona Portugalczyków faktycznie na Kylianie będzie skupiona. Griezmann powinien mieć nieco więcej miejsca, nieco więcej możliwości i myślę, że kurs ponad dwa na celny strzał Griezmanna faktycznie, faktycznie wygląda całkiem e, apetycznie i, i myślę, że taki dubelek Musiala-Griezmann ma duże prawdopodobieństwo wejścia i uważam za dużo bezpieczniejszy niż granie w kierunku kogokolwiek, jeżeli chodzi o wynik. Kurs łączny na to zdarzenie to trzy dwadzieścia jeden u bookmachera Superbet. A co ty, Lewon, przygotowałeś?
No jeśli chodzi o mecz Hiszpania-Niemcy, to tutaj idę w podobną stronę, czyli w, strzał, w strzały zawodnika, a dokładnie w jeden celny, przynajmniej jeden celny strzał Nico Williamsa. No, liczę tutaj na to, że ponownie zatańczy baciatę ze swoimi rywalami. Robił to w meczu z Gruzją, tam Kakawadze nie wiedział, co się dzieje. Robił to w meczu z Włochami, Di Lorenzo też nie wiedział, co się dzieje. No, świetny, młody piłkarz z absolutnie topowym dryblingiem i szybkością. I tutaj po prostu liczę, że on weźmie na swoje barki tą grę.
Kto, a kto inny to powinien zrobić? No albo Yamal, albo on, ale z racji tego, że Yamal jest jeszcze trochę mniej doświadczonym mimo wszystko zawodnikiem, to liczę na Nico Williamsa. Jeden celny strzał jak najbardziej w zasięgu. Wiadomo, po swojej stronie będzie miał Kimmicha, ale Kimmicha na przykład ogrywał w bardzo taki prosty sposób Vinicius Junior. Wiadomo, to jeszcze nie jest ta sama klasa, aczkolwiek Nico Williams też jest świetnym zawodnikiem i liczę tutaj na to, na ten jego jeden celny strzał. I kurs tutaj wynosi około jeden sześćdziesiąt u bookmachera Forbet. Ja będę grał swój kuponik. I to jest pierwszy zakład, a drugi zakład w meczu Portugalia-Francja. Tutaj znowu trochę będę polegał na statystykach. Różnie to działa, aczkolwiek liczę, że zakład będzie zielony i gram tutaj, że będzie remis w pierwszej połowie. Kurs wynosi na to jeden dziewięćdziesiąt pięć. Francja dotychczas we wszystkich meczach poza Austrią miała remis do połowy, z Polską remis, z Holandią remis, z, z Austrią bramkę strzeli tą samobójczą Wober w trzydziestej ósmej minucie i z Belgią też właśnie był remis do połowy. Portugalia tych remisów miała dwa i to były bodajże Czesi i teraz ostatnio Słowenia. I myślę, że tutaj podejdą do siebie, no nie będą szarżować, po prostu to już jest taki etap tego Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, że nikt tutaj nie będzie ryzykował utraty bramki. Wiadomo, może bramka paść w pierwszej połowie jak najbardziej, ale ja tutaj moim zdaniem bardziej prawdopodobne jest, że zachowawczo do siebie podejdą obie ekipy i że w pierwszej połowie będzie remis zero zero prawdopodobnie, ale ogólnie gram po prostu na remis z kursem jeden dziewięćdziesiąt pięć. Jeśli sobie zagracie to w dubelku, to kurs łączny wyjdzie trzy dwanaście, tak, że już całkiem fajnie. Jak pogracie za sto złotych, to wartość wyjdzie no niecałe trzysta złotych, tam około plus minus dwieście siedemdziesiąt pięć złotych. A wracając jeszcze do celnego strzału Nico Williamsa, to jeśli nie macie konta Forbet, to super się składa, ponieważ zakładając konto możecie uzyskać tam kurs trzysta właśnie na ten zakład, czyli na przynajmniej jeden celny strzał Nico Williamsa. Szczegóły tej promocji znajdziecie w opisie naszego filmu. Znajdziecie tam również link, który przekieruje Was do naszej strony legalnie bukmacherzy kropka p l, a tam znajduje się cała wiedza bukmacherska w pigułce. Pamiętajcie również o lajkach, komentarzach oraz subskrypcji, ponieważ pomaga to wspierać nasz kanał. No i co, Michał, to chyba na tyle dzisiaj.
Chyba na tyle. No, liczymy na fajne, ciekawe mecze. Mamy nadzieję, że będzie interesująco. Troszkę może ciekawiej niż tutaj w tej jednej ósmej finału, szczególnie jeżeli chodzi o poziom emocji, poziom e, piłkarski. No i co, no chyba tyle. Mam nadzieję, że wszyscy będą grali, a na koniec, jak to mówią w tym przysłowiu, i tak wygrają Niemcy. Przynajmniej ja tak liczę, Lewon to pewnie nie.
La Furia Roja.
Eee, no i w sumie co, dziękujemy wam, że dobrnęliście do końca i co, widzimy się przy okazji następnych filmów.
<laughs> Do zobaczenia.
Cześć!